siódmego grudnia dwa tysiące czternastego roku po ośmiu latach przerwy polskie piłkarki ręczne ponownie zagrają w Mistrzostwach Europy. Polki w swojej grupie będą miały niezwykle wymagające rywalki Hiszpanki, Rosjanki i Węgierki. Gospodynie turnieju, czyli Węgierki, to najprawdopodobniej najbardziej wymagający przeciwnik, bo nie dość, że grają przed własną, świetną publicznością, to w dodatku jest to trzecia ekipa Mistrzostw Europy dwa tysiące jedenaście. Poza tym mają bardzo dobrze poukładany zespół. Hiszpanki to także trudny przeciwnik. Jest to ekipa, która ma w ostatnich latach formę jak kobieta w ciąży, czyli zmienną. Mistrzostwa Europy dwa tysiące ósme miejsce drugie, Mistrzostwa Świata dwa tysiące dziewiąte miejsce czwarte, Mistrzostwa Europy dwa tysiące dziesiąte miejsce dziesiąte, a Igrzyska Olimpijskie w Londynie dwa tysiące dwunastym to miejsce numer trzy. Jutro musimy uważać na dwie zawodniczki, Macarena Aguilar i Sylwię Navarro. Te nazwiska niestety będą w jutrzejszym meczu inauguracyjnym ważnymi postaciami. Trzeci? No właśnie, nie wiadomo jaki. Czy najtrudniejszy, czy najłatwiejszy rywal to reprezentacja Rosji. Jest to ekipa, która w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku dzieliła i rządziła w kobiecym handballu, zdobywając medal za medalem. No ale właśnie, od dwa tysiące dziesiątego roku, czyli przez cztery imprezy nie zdobyła nic. Trener Jewgenij Trefilow podobno ma tej ekipie przywrócić dawny blask, bo to on poprowadził ten zespół do czterech mistrzostw świata, no ale ze starej kadry została już naprawdę malutka garstka dobrych zawodniczek. Całą prawdę o reprezentacji Rosji poznamy w jutrzejszym meczu z reprezentantkami Węgier już od godziny dwudziestej trzydzieści. Natomiast Polki już usadowiły się w hotelu w Győri, gdzie rozgrywać będą wszystkie mecze grupowe na tych mistrzostwach. Co ciekawe, z okien mają piękny widok na stadion drużyny Győri Eto F C, która była piłkarskim mistrzem Węgier w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. Jak Państwo widzą, nasze reprezentantki odbyły już ostatni trening przed meczem z Hiszpankami. Grała także kontuzjowana Kinga Byzdra, której jutro prawdopodobnie nie zobaczymy na parkiecie. To będzie duża, duża strata dla naszej reprezentantki. Pod koniec tur-, treningu natomiast urazu stawu skokowego nabawiła się niestety Marta Gęga i jej występ w meczu inauguracyjnym jest niepotwierdzony. To także jest strata dla naszej reprezentacji. Dużo śmiechu i spokoju można dostrzec w naszych zawodniczkach. To nas bardzo cieszy. Nie ma tak naprawdę co się stresować. Te Mistrzostwa Europy to będzie na pewno dla Kima Rasmussena i te, jego zespołu dobra zabawa. Już jutro pierwszy mecz w TakSięGraFM w kanale drugim. Artur Kwiatkowski, zapraszam.